No właśnie, widzowie, y, dzisiaj będziemy grali w grę Talking Toma. Zrobimy, znaczy nie Talking Toma, tylko Talking Bena. Wypuśćmy grę do dwudziestu. Dobra. I zadajmy mu pytanie to z tym telefonikiem. Zadzwońmy do niego najpierw. Dobra, widzowie. Dzwonimy. Czy mam zagrać w twoją grę?
Proszę.
Dobra, widzowie, czyli on chce, żebyśmy zagrali w jego gierkę. Dobra. A czy mam zrobić skina Talking Toma lub twojego? Czy mam zrobić twojego skina w Robloxie? Czy mam zrobić twojego skina w Roblox? A czy mam zrobić skina Talking Toma w Roblox? Mam zrobić skina Talking Toma? Czyli widzowie, jeszcze przed odcinkiem mówił to samo, więc on chce, żebym zrobił jego koleżkę w Robloxie. Dobra, jesteśmy w Robloxie i wchodzimy tutaj w Avatar Shop. I tutaj wpisujemy My Talk My Talking Tom. Tom's Bean. O kurde, widzowie, mamy tutaj jeszcze fasolę. No się prezentuje, że mamy ją w rezę. Więc jeśli nam zostanie trochę Robux, to kupimy po prostu fasolkę. Tom, pyk. I mamy My Talking Toma. No i Talking Ben i My Talking Tom. My sobie tutaj popatrzmy. My Talking Ben wyskakuje w ogóle. Hmm. To dajmy tego na razie Toma. I dajmy teraz pancy. Classic Pants. I wpisujemy tutaj My Talking Tom. I kurde, zobaczymy, jak wyjdzie nam ten skinek, więc my sobie trochę poczekajcie. Nie wiem, widzowie, znalazłem takie coś, co się to, to tak prezentuje, więc kupujemy to. Dajmy to do nowej karty. I faces. I piszmy cat. Nie ma cat. Jakby zaraz, tylko jakieś. Hmm. Dajmy wszystkie faces. No widzowie, widzimy, kiedy znajdę jakąś fajną twarz, która będzie pasowała do naszego My Talking ym, Toma. No widzowie, ogólnie wybrałem taką jedną twarz, która y, się prezentuje oto tak. Y, nie wiem, czy ona będzie jakoś me dobra, ale zobaczymy. O, tutaj jest jakiś pony face. Naprawdę jest twarz konia, nie ma kota. To nie wiem, to jest dziwne.
To sobie znaleźliśmy po prostu takie dwie twarze i nie wiem, ale na razie po prostu kupię to te Talking Tom Handles, czyli góra Toma. Ona jest <laughs> mega dziwna. Dajmy sobie na default. I to <laughs> wygląda tak, więc kupujemy za pięć bobuksów. Kupujemy też tutaj Talking Tom Handles i dajemy też na default. I to tak to się prezentuje, widzowie, więc kupujemy to i już zostanie nam trochę bobuksów. Więc i nie wiem, czy kupić to, czy to, widzowie. My sobie po prostu przejdźmy do kataloga i zobaczymy po prostu, jak to będzie wyglądało. Bez tych twarz Cute Kitty i Sniffles, a jak będzie źle, to dokupimy te twarze. Dobra, więc tutaj y, dajemy w Characters, Creations i dobra, mamy tutaj moje wszystkie. Tutaj mamy Marco Cool Preston. To jest mój. On nie zapisałem mojego skina. Czemu ja nie mam koszulki? Czekaj, all akcesorie? All? Dobra. Damy moją koszulkę. Pyk. Y, error? Wkładaj moją koszulkę. Creations. Create na Arvin. Marco. Create. Dobra, mamy to. Dajemy gołego. Jakiegoś gołego skina. Teraz dajemy body. Myślę, że legi będą po prostu grubaśne. I teraz dajmy armsy, woman. To będzie dobry plan. Woman. Dajmy wszystko na woman. Oprócz to torso też woman. Zobaczmy, jak to wygląda. To wygląda oto tak. I teraz dajmy tutaj ym, skin tone'a. Dajmy go na jakiś siwy. Tu jest jakiś fajny siwy. Tak to się prezentuje na razie. I dajmy tutaj y, body, y, face. Mamy oto taki face'y i ja po prostu nie wiem, dajmy to. Jeszcze daj body i dajmy tutaj head. I oto dajmy takiego, o, takiego heada. Taki head będzie idealny, widzowie. Są tutaj heada. Dobra. I możemy jeszcze dać cat on the pie. Do tego dajemy cartoon animation. Mm, I dajemy do tego nasze piękne My Talking Tomy.
Dobra, widzowie, jak się prezentuje My Talking Tom w Roblox? <laughs> Jezu, to jest piękne. Dobra, widzowie, jeśli jeszcze zostawcie dwadzieścia łapek w górę, to będzie odcinek z My Talking Gingera. A my już idziemy do naszej gierki. Dobra, widzowie, znalazłem tą gierkę, tutaj Benefskins. Co? Typ się nazywa My Talking, Talking Ben, a nie, to jest grupa. Fy, ty, fy. What? Typ ma Dominusa, widzowie. Czekajcie. Nie gadajcie, że typ ma Dominusa. Typ robi jakąś grę, bo jest w jakimś studiu. Nie no, widzowie. Show items. Dobra. Typ ma... Typ ma Dominusa za dwadzieścia sześć milionów Robuxów, widzowie! Twórca My Talking Bena tej gierki ma aż... Pa... Nie no, ma Dominusa za dwadzieścia sześć milionów, widzowie! To gdzieś na polskie to, to będzie mega dużo kasy. Może milion... Więcej niż milion złotych na polskie, więc to jest masakra, żeby tyle dać na tą gierkę. Ale dobra, dajemy sobie do faworyt, dajemy łapkę w górę. A, nie może. Muszę najpierw odwiedzić tę gierkę. Więc sobie dochodzimy do My Talking Bena.
Yes.
Widzowie, tutaj w ogóle usłyszałem takie to jest. Nie wiem, co ja usłyszałem i dostałem w ogóle tysiąc kasy za dojście do grupy, więc dobrze zrobiłem. Ale usłyszałem na początku gierki Tom i później jest, więc nie wiem, co jest, ale dobra, naciskamy play.
Yes.
Bang, bang, bang.
Widzowie, co tu się dzieje? Ta gra jest jakaś opętana. Jesteśmy w tej grze. W ogóle patrzcie, jak nasz skin się jest, jest zajebisty. Dobra, close. Patrzcie, widzowie, jak on się prezentuje w gierce. On jest piękny normalnie. O, to się tak kucać, widzowie. Ale jesteśmy My Talking Tomem. Zobaczymy, że czy My Talking Ben nas y, rozpozna. Zobaczymy to. I dajmy po prostu playera, będzie lepiej, bo wtedy może My Talking Ben nas rozpozna i nas nie zabije. Bo y, oczywiście, że bot to sztuczna inteligencja. Okej. Well, let's go find Angela.
I can't let anyone find out what's happened here.
What the fuck? Sorry, chcę przekleństwo. Będzie zablurowane, okej. Musimy... Angelę! Tom uwięził Angelę. To jest mega. Zacznę, dobra. Sobie musimy znaleźć jakieś klucze. Y, ja zginąłem tutaj. Wejdźmy w shopa, bo jestem ciekawy, jakie skin. Widzowie, są jakieś zombie, Clear. Są jakiś John. I widzowie, jaki jest najdroższy skin? Ghost, który kosztuje dziewięć k. Widzowie.
Jest My Talking Tom? Jest! Widzowie, zbieramy na Toma. Yy, zbieramy na Toma. Angela jest droższa, czy... Mm, Angela. Angela kosztuje trzy tysiące dwieście. Jest mega dużo. Tutaj możemy sobie kupować jakieś y, Game Passy za jakieś rzeczy. Radar i Pass. Tutaj są Game Passy. O, tu są Game Passy. Dwa razy częściej w ogóle. Cash. Rozumiecie, że to jest takie drogie, na przykład, żeby kupić taką Angelę, żeby to ma pięćset Robux, a ja nie mam Robuxów. Niestety. Koz, dobra, part one, widzowie. My tutaj dajemy y, playera, który będzie zajebisty. A nie, nie zdążyliśmy, więc skip. Dajmy. Tutaj oni ciągle tą mapę biorą. Mamy tutaj jakąś y, Electric Guna, którego właśnie brawo, ale właśnie go zużyliśmy. Y, tacy, taki głupi jestem. Taki Tom jest głupi. Church. Dobra, zacharge'owałem, widzowie. Mamy tutaj naładowane. I o nie, Tom! Widzowie, Tom tu jest! Widzowie, Tom nas goni! Bracie! Przepraszam, bracie bliźniaku. Dobra, widzowie. Zaraz musieliśmy uśpić naszego brata. Naszego brata bliźniaczka. Y, o nie! Lepiej byśmy po prostu obraniali ludzi przed moim bratem. Gdzie on jest? Widzowie, on tam kogoś goni. To zostaw ich, bracie. W ogóle tutaj są jakieś bariery, więc dobrze, że teraz to odkryłem. Tutaj w ogóle zbieraj te coiny. I church.
No.
To się sześćdziesiąt dwa, dobra. Weźmy, mamy jeszcze jakiś nabój? Widzowie, nie mamy! Uciekamy, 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 uciekamy. Śrubokręt. I czy, gdzie jest Talking Tom?
Ugh.
O, tam jest. Y, mam śrubokręt. O, ktoś otworzył. O, tutaj jest ta... Y, tutaj jest tego...
Tom.
Z gierki. Y, tam gdzie Ben y, robiłeś mu miksturki.
No.
O! Minaris. Mgi.
Yes.
Widzowie. Minaris nam zaszła. Niebieski kluczyk mamy tu. Nie wiemy czy... O, wiem gdzie jest niebieski, widzowie. Przez przypadek kliknąłem, ale okej.
Tom.
Niebieski! Tu! Bum! Działa! Nie, nie działa Tom! Tom!
No.
Daltonista jestem, widzowie, przepraszam. Ale tutaj Tom nas goni. I stres jest. Aaaa! Widzowie. To jest potrzebny wręcz. Mam fioletowy, widzowie! Biegniemy! Minaris, chodź!
A, uciekamy! Tom! Zostaw! Co tu jest potrzebne?
No.
Unlock door jest napisane tylko. Czerwony kluczyk, karta i, i brązowy kluczyk. Pomocy! Inaris! A!
Ugh.
Jest! Ukiwałem go! Jak ty wyskoczyłaś? Powiedzmy jej, żeby otworzyła te drzwi.
Tom.
Pomarańczowym kluczem.
Tom.
Widzowie! Zginęła! Jezu!
Yes.
Jezu, uciekamy! Jest! Bum!
No.
Dobra, mamy to. Jesteśmy tu. E, to jest jakaś sala dziwna. Możemy chyba tu coś nacisnąć. Nie, nie możemy.
Yes.
O nie! Ciekawy. Masz czerwony? Kurde, czerwony jest potrzebny, widzowie.
Gdzie jest czar- a czarny klucz jest jeszcze potrzebny?
Ym, a masz? On jest potrzebny do y, wyjściowych drzwi.
No!
Nie! Inarix. Dobra.
Ktoś ma czarny klucz.
Ma?
No.
Kto?
Kipek.
Widzisz go?
No, idę za nim.
O! Nice.
No.
Można charge'ować sobie. My Talking Angela!
Pasa.
Yes.
Widzowie, Angela tam była! Dla Angeli!
No.
Nie! Inarix umarła! Uciekamy stąd bez Minarix. Tak już blisko. Otwarte drzwi, widzowie. Żegnaj, Minarix.
Tom.
Nie, jeszcze wiertarka jest potrzebna. Dwie minuty. Za Minarix to przejdę. Jezu, Tom!
No.
Poświęca. You stupid noob! Ben is better than you! To mnie obraziło.
Yes.
To mnie obraziło, widzowie. Ale dobra, idziemy tutaj, prawie już wygraliśmy. Co się stało z moimi rękami? I otwarte! Jest! Widzowie! Angela, thanks for help!
Thanks for helping me. We need to find out what's hidden in the lab. We are too late, but I think I know where we should go next.
Widzowie, przeszliśmy to. Mamy tysiąc dwieście coinów. Codes są jakieś, dobra. Close. Yy, exit. Dobra, widzowie, wybieramy playera lub bot, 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 bo będzie więcej osób. Wybieramy bota wszyscy! Wszyscy wybieramy bot. Puls. Jest, widzowie! Mamy tą mapę, widzowie! Ben! O kurcze! Jesteśmy u Bena na chacie! Dobra, był jakiś niebieski. Gdzie jest Ben? Dobra, Ben poszedł na dół.
Yes.
O kurde. O! Widzowie! Jezu, to był Ben! Widzowie! Zatopio... Zastrzelony, zatopiony, widzowie! Zatopiliśmy Bena.
Ben.
Frank. O, tutaj jest, widzowie. O kurde, typ mi zabrał! I gram zespołowo. Dobra, mamy klucz.
Yes.
Ale uciekamy mu. Mamy biały klucz. Tutaj jest jakaś wiadomość, ale mi się nie chce jej czytać. O, tutaj trzeba użyć. Dobra, idziemy na górę chyba. Co tam jest maneczka. No i przykro mi, widzowie.
Ben.
Ale musicie tak... Musicie po prostu zostawić, żeby tak nie skończyć. Dobijamy trzysta subów. I Talking Ben nam w tym pomoże.
Yes.
Dobra, widzowie, jest! Wyszliśmy. F B I, open up! Where do we go? Let's check on Tom.
Yes.
O kurde, i teraz poszliśmy do tego Toma, jak pamiętam. Dobra, widzowie, i później poszliśmy do Toma i teraz musimy zrobić chapter trzeci. Yy, teraz dajmy skin. Widzowie, jesteśmy Infected Tom, a tu jest y, Tom dwa tysiące czterysta. Nie, nie wyszło, nie jest źle, ale do dzisiejszego odcinka, w dzisiejszym odcinku chcę po prostu dobić Toma, bo to będzie saje fajne. No sobie tutaj możemy y, pooglądać chyba. Exit o laboratorium. Nie, radio. O radio. Radio station. Teraz drugi chapter. O, o, dobra widzowie, na to się ja zgadzam. Jesteśmy Talking Benem.
Yes.
My Talking Benem.
Aha, mamy cheatera w grze. Kolejny zabity. I został nam ten typ, który nas poraził i ten cheater.
Yes.
Mamy to, wygraliśmy My Talking Benem. G G, widzowie. Wygraliśmy. T B radio. Radio. Widzowie, wygraliśmy My Talking Benem. Radio, I am recording in YouTube. Benem! Czemu ja ciągle jestem Benem? Wszyscy wybierają mnie. Dobra, widzowie, jesteśmy My Talking Benem. I jest tu cheater. Bardzo jest zły. Nie lubię cheaterów. Którym jest oto ten pan.
No.
Sobie po prostu mnie wkurzają takie osoby. Taki cheater, patrzcie, on sobie lata.
Yes.
Jest! Zabiję cheatera, widzowie! Widzowie, zabiliśmy cheatera! Let's go!
Yes. Yes. Yes.
Mamy to!
Yes.
Mamy to! Kolejna gierka pod rząd wygrana My Talking Benem. Widzowie, to jest normalnie piękne! Radio! Widzowie, my normalnie jesteśmy najlepszym Benem na świecie. Widzowie, mamy elektryka, który chyba działa. Mamy My Talking Toma, który jeszcze żyje. Nie jest infected. Więc widzowie, my tutaj yy, zaszczelimy Bena.
Yes.
Ty fat! Nie! Nie! Gnet! Widzowie, czemu on był taki szybki? Wie, doszliśmy do nowego serwera i od razu jesteśmy w chapterze drugim. Mamy farta.
Hmm. Zobaczymy, po prostu sobie go spróbujemy przejść. Tutaj w ogóle niebieski klucz. Czarny. Radar, nie! Moje bobuksy!
Yes.
Sobie tyle można kupić rzeczy za Robux, że ja właśnie nie wiem, czy ja coś wydałem przez przypadek. Bo wszystko ci wyskakuje na ryjka. Kij. I tutaj jest żółty.
Yes.
Bierzmy zielony klucz.
Yes.
Znaleźliśmy sraczka <laughs> taka. Dobra, pyk. O nie. O, skoczyliśmy.
Bang.
Bacon jakiś doszedł. On się nazywa Bacon. Nie, żebym obrażał. Niebieski. O, niebieski klucz. Co ta gra jest za je fajna. Dobra, tutaj chyba możemy otworzyć. Nie, tu nie. Tu. Jeszcze śrubo. Śrubo był na dole.
Yes.
Coś ma śrubokręt. Nie, kto zginął? O nie.
Yes.
Nie!
Yes.
Ten nas zabił. Zabił. Znaczy nie, nie zabił, tylko zabił nas, kurczę. Co? Ten odcinek. Teraz.
Bang.
I po prostu widzimy się w następnym. Like the game for free red bars. And, y, po prostu. Hmm. Like game for free red bar.
No.
Jakby dałem, ale nie wiem. Say Ben and I will answer you. O! Widzowie, tego nie widziałem.
Yes. Yes.
Wait. Ben. You like my skin?
No.
Y. Ben, do you like my Tom skin? Ben, yes or no?
Uh.
To chyba tak, nie wiem, chyba nie, nie wiem. No w sumie to ten powiedział tak, ale nie wiem, tutaj jest jakieś schodki na górę. To jest V I P room. Ale kosztuje V I P. V I P kosztuje dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć robuxów. Ale dobra, widzowie. Yy, tutaj oby.
No.
Mamy tutaj jeszcze przejdźmy obby sobie na spokojnie. Łatwiutkie obby jakieś. Nie wiem, czy jest jakieś red ward na końcu. Nie wiem, na razie jest łatwe.
Gdzie jakiś tutaj bardzo nawet nie fajnie, bo ja sobie tutaj przechodzę w jakieś łatwiutkie. Dobra, widzowie, przechodzimy w My Talking Bena. Dobra. O, o, i są drzwiczki. O, o. Sam Redward! Co idziemy na parku. Bum, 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 bum. Bum, przechodzimy jeszcze raz. Bum, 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 bum. Ale fajny parkour. Taki ten mogę sobie przechodzić, nie jakiś hardcore. O, hop, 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 hop. W ogóle tam jest coś.
Yes.
Crazy. Dobra, weźmy po prostu. O, close. I pójdźmy jeszcze raz. Sobie.
Yes.
Bo tam było coś napisane i, i może to jest jakiś kodzik ukryty. Dobra, widzowie, więc my już kończymy ten odcineczek. Y, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Y, aby ci po prostu widzimy w następnym odcinku. Pamiętajcie, dwadzieścia łapek w górę, to nagrywamy Gingera. Y, nagrywamy tutaj Gingera i pogadamy sobie z nim, nie, zrobimy jakieś dziwne rzeczy. Aby się już widzimy w następnym odcinku. Pamiętajcie, zostawić po prostu suba i łapę. A my już kończymy ten odcinek. Nara.